Przypomnij sobie, przypomnij sobie, przypomnij, przypomnij sobie.
Idobi Beats.
Przypomnij sobie ten czas, bijąc sobie aplauz, klaszcz, smakujesz me usta, toć to frustrat, w istocie słowny kucharz, zmieszam mikser, szybka kwestia full power i zdymek bieg, play, skrr i drive, mistrz, cześć, macham, cino weź, rzut lewo na skręt, drzewo, wypadek, boom, nawinięta historia, prawdy cóż, widzę go, określony przez sektę jako Bóg, miłości cuk, uczucie tak wielkie klęknę, skąd to się bierze, wedle cierpienia współpołączonych w jedno zauroczenie to jednak tylko małe przeświadczenie, niewielkie, bo już tego nie chcę. Dni lecą tym pędem, jak to się dzieje, tęsknię za tym światem bez zmartwień. Dziś zadowalam się swą próbką, kolejny dzień kartka, w zeszycie klnę, nie mogę dostosować się. Czemu tyle myśli, błagam, wyłącz mnie jak na pilot. Telewizor idący gdzieś, dziecko we mgle, wzrok w słuchawkach, pogłoś realne śnienie, kres, Ja kuleję. Mimo to boję się, co nadejdzie, gdy jestem w swoim świecie, ubogacając kwestię. Medykament się leczę w slow, lecę jak ptak, chmur, smak swobody, blask. Wklejam w ten nadmiar, robiąc koło, widząc fałsz gnaj. Well, I am try tak bardzo, że miesza mi się często. Co ci, synek, do głowy weszło? Przecież niechętnie odrywasz tę zawleczkę, pragniesz tylko wybuch, nicość, by odejść. A ty idziesz, dlaczego? Po co? Dla siebie? Tego nie wiem, lecz się śmieję i cicho, bardzo cicho mówię ci, iż jestem. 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 Jestem.